A w dzisiejszym odcinku jako Bizancjum postaramy się odbudować nasze imperium. Aktualnie, moi drodzy, jesteśmy malutkim państwem, które posiada zaledwie tylko pięć prowincji. Mamy tutaj Istanbul, czyli tak zwany Konstantynopol, oraz tutaj cztery prowincje, w tym Spartę. I jesteśmy w beznadziejnej sytuacji, ponieważ jesteśmy tutaj otoczeni praktycznie przez Osmana. Jesteśmy malutkim krajem, który będzie musiał się tutaj rozwinąć, przejąć władzę w swoim regionie i odbudować swoje imperium. Więc na samym początku, moi drodzy, jeżeli chodzi o Osmana, to jest w ogóle druga potęga. Mamy z nim jeszcze na czterdzieści tur rozejm. E, oczywiście zaczniemy z nim poprawiać relacje, no bo fajnie byłoby pograć więcej niż te czterdzieści tur. Jesteśmy tutaj zaznaczeni jako wróg Osmana. E, dobra, jeżeli chodzi o punkty, no to oczywiście utrzymanie wojska, no tutaj musimy w to polecieć na maksa, ponieważ będziemy tego bardzo potrzebować. Rzucimy sobie pięć w badania, tutaj też wszędzie po piątce. No i te trzy ostatnie punkty, to myślę, że też polecimy w badania. Potrzebujemy dużo punktów aktualnie do rozwoju kraju. Sobie postawimy tutaj jakąś szybko farmę oraz tutaj rzucimy te cztery tysiące na inwestycje. Naszym pierwszym celem będą raczej tutaj wyspy. Co my tu mamy? Tutaj mamy księstwo Aten, jakieś księstwo Naxon, Kandia i Cypr. Oni tutaj właśnie mają po kilka prowincji, więc to na pewno będą nasze pierwsze cele. Jeszcze może tutaj z innymi krajami też będę poprawiał relacje, żeby się nie okazało, że zaraz ktoś mi wypowie wojnę. No ale przychody mamy nie najgorsze. dwa tysiące na miesiąc to jest nawet nieźle. Więc tutaj na pewno rozwijamy farmy, uniwersytety. Sobie też zrobimy zbrojownię, żeby tutaj zmniejszać koszty rekrutacji. O, Osman prowadzi wojnę z Egiptem Mameluków, co oznacza, że będzie na pewno mniej chętny, żeby nas zaatakować. To bardzo dobrze dla nas. Ale ja już mam właśnie dwadzieścia pięć tysięcy, moi drodzy, i ja bym tutaj sobie wystawił już armię sześciu tysięcy ludzi. Myślę, że taka w porządku liczba. Przeniesiemy ich tutaj, pod Ateny. No myślę, że tutaj Ateny nie powinny mieć dużej armii, no bez przesady. Zaraz zobaczymy. dwa tysiące, no dobra, pewnie prawie trzy tysiące ludzi, to tak całkiem sporo, ale okej. Udało się, moi drodzy. Mamy pierwsze tutaj państwo zdobyte. I moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History dwa wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji, bo kto wie, może uda się do końca roku wbić piętnaście tysięcy. Tutaj macie wspierających i zapraszam na Discorda, link w opisie. Dobra, na razie armię rozwiązuję, ponieważ ym, tutaj to już są wyspy, więc tutaj na pewno stracimy jednostki przy desantach, więc tutaj potrzebuję nieco większych sił. Tutaj też wszędzie trzeba budować te farmy, bo ten przyrost jest bardzo istotny. Jak tylko się kończy tutaj poprawa relacji z Osmanem, to znowu poprawiamy. Już mamy relację na minus siedem, więc już nie jest aż tak źle. O, możemy już dziesięć tysięcy wystawić, to już jest całkiem spora armia. No ale trochę więcej, dobra. I teraz się zajmiemy tymi tutaj wyspami. A, to jest w ogóle wasal Republiki Weneckiej. No to nie, to na Wenecję na pewno nie jesteśmy gotowi. Ci też są wasalem Wenecji? Co tu się dzieje? Dobra, Cypr widzę, że nie jest. Okej, no to wjedziemy sobie w Cypr. Tutaj się zdesantujemy, nie na twierdzę, nie na stolicę. Dobra, cyk, zniszczeni.
No i to nie powinno być problemu, jak sobie wejdziemy. Dokładnie. Dobra, podpłyniemy sobie tutaj. Jeszcze mam tutaj zakon maltański, to sobie go też zajmiemy, tą jedną wysepkę. Zawsze to są pieniądze z tego. tysiąc pięćset, okej. Przejmujemy. I już w ogóle już jesteśmy na której pozycji? dwudziestej drugiej. Nice. No bo tutaj sobie jeszcze podpłyniemy na wybrzeże. Republika Raguzy. Też sobie się zdesantujemy. Pyk. No jak mam taką armię, to trzeba korzystać. Trzeba odbudować Bizancjum, cyk. Dobra, i na razie sobie tą armię rozwiążemy. Zdali tutaj sobie fajnie egzamin. Teraz sobie tutaj poasymilujemy ziemię. Jak tutaj wygląda sprawa z tym Osmanem? No biją się, tak? Biją się? Czy się nie biją? No biją się z Mamelukiem. Ja sobie teraz zwrócę uwagę, z kim ja mam jakieś tutaj słabe relacje. Tutaj zawieszone jakieś, okej. O, Osman już nas powoli zaczyna lubić. Królestwo Anglii nas nie lubi. Anglia w ogóle drugą potęgą. No są całkiem tutaj tacy duzi. Polska walczy tutaj z Krzyżakami. Ale widzę, że tutaj ich ładnie zjada. Ej, bardzo szybko się rozwijamy tutaj w tych czasach. Już jesteśmy na dziewiątym miejscu. No tutaj ekonomicznie stoimy bardzo dobrze, trzydzieści sześć punktów. Nawet ekonomicznie stoimy lepiej niż Osman. Jakieś muszę zagrać w piętnastym wieku, jakimś nawet takim pojedynczym księstwem w Niemczech i lecieć tylko pod ekonomię. I ciekawe, czy uda się być pierwszą potęgą wtedy. Dobra, i piętnaście tysięcy wojska i naszym kolejnym celem będzie tutaj to państewko. Co to jest w ogóle? Kandar, okej. Będę sobie tutaj poszerzał nieco front z Osmanem, ale no mówi się trudno. Musimy się tutaj rozszerzać. Cyk, nie ma ich. No ale to na tych desantach dużo jednostek się traci, jakby nie było. Dobra, i wchodźcie sobie tutaj. Elegancko, przejęci, bez większego problemu. I tutaj chyba sobie jeszcze Albanię przejmiemy. Też taki mały kraj. Szybki desancik, witam serdecznie. dwa tysiące zjedzone. Tutaj wchodzimy sobie już na stolicę, elegancko. Kolejne tereny trafiają do Cesarstwa Bizantyjskiego. O, tu widzę, że Aragonia jest i ona toczy wojnę, tak? Z Kastylią. To byśmy mogli coś tutaj, że tak powiem, od pleców ugryźć. Na przykład tutaj niezabezpieczone tereny. We Włoszech, proszę bardzo. No trochę coś tu armii mają, ale raczej, dobra, zjemy to sobie. Fajno, fajno. Ty to jak to zdobędziemy, to już naprawdę będziemy silnym krajem. O kurde, dobra, tutaj mieli trochę wojska. To mamy przejęte. Na szczęście jest tu port. Jeszcze tutaj postaramy się wlecieć na Sardynię i Korsykę. Jeszcze tą moją armię wykorzystać ile się da. Już tu chyba pieniędzy nie mają, bo jak walczą z Kastylią, to na pewno to nie jest prosta wojna. Okej. Chodzimy tu i tu. Oni jeszcze tutaj mają te wysepki, ale dobra, zdobędziemy je, bo nie wiadomo, czy będziemy mogli wszystko wziąć. No a tu widzę, że już Hiszpania się zdesantowała i zajęła. No dobra, to mamy z nimi sto procent, to nie zdążyliśmy. Dobra, możemy wziąć sobie to. Cztery punkty zostały. Hmm. Weźmy sobie ten skrawek ziemi, to później trzeba będzie się desantować w razie czego. Więc to są nasze żądania. E, mogliśmy sobie poczekać, aż Kastylia sobie to tam weźmie, co, co chce. I po prostu dojechać, ale myślę, że na razie tyle wystarczy. Bo to też trzeba przede wszystkim wszystko asymilować. To nie jest taka prosta sprawa. Bo z Cesarstwa Bizantyjskiego możemy zrobić Cesarstwo Rzymskie. Ale szczerze to nie mam zamiaru odtwarzać Cesarstwa Rzymskiego, za dużo roboty. Ja myślę, że po prostu postaram się odtworzyć te tereny po rozłamie, czyli tutaj właśnie Grecja, te tereny. Tutaj trzeba będzie jeszcze z Mamelukiem zawalczyć, ten Bliski Wschód, to, to jest nasz cel.
Ej, co my prześcignęliśmy Osmana? Co się dzieje? No tutaj jeżeli chodzi o wynik populacyjny, no to Osman jest lepszy, ponieważ my mamy piętnaście, oni mają dwadzieścia pięć, ale tutaj ekonomicznie zjadamy ich. No i w sumie ta ekonomia tutaj najbardziej ratuje. No ale to jest tylko ranking, to nie odzwierciedla tak w stu procentach siły. Bo co z tego, że będę miał pieniądze na armię, jak on będzie miał większą armię. A ja już nie będę mógł na przykład rekrutować, więc ciągle tutaj w te farmy inwestuję. O i mamy wypowiedziane wojny, moi drodzy. O, przez tego kolegę tutaj. Gruzja, państwo kościelne, o kurde. I ten kolega tutaj, miejmy nadzieję, że Osman nie da tutaj żadnego przejścia. Osman, Osman, my się lubimy, co nie? Nawet bardzo się lubimy. Nie dawaj tutaj żadnych przejść, no bo po co? On daje dostęp wojskowy, ale jeszcze nie tym krajom. Miejmy nadzieję, że to się nie zmieni. W sumie z tym to od razu lecę na pokój, bo to jest taki du- duży kraj. Gruzja. Gruzja jest tutaj, też nie wiadomo, czy ci dadzą im dostęp. No nie widzę też tego. Gruzji też nie potrzebujemy. Ale szczerze, z państwem kościelnym to mógłbym zawalczyć. Tylko, dobra, poczekam jeszcze, aż się pieniądze zgromadzą. Zobaczymy, co to państwo kościelne będzie chciało ogarnąć. Gruzja zgodziła się na pokój. To bardzo dobrze. Od razu zacznę z nią poprawiać relacje, żeby już w przyszłości mi tutaj nie atakowała mnie. O, państwo kościelne coś tutaj idzie, czyli będzie chciało na pewno tutaj się dostać. Okej. Ja mogę coś tutaj wystawić tak do obrony. No dokładnie, coś tu próbowali zaatakować, ale się nie udało. Tutaj dorekrutuję sobie ludzi, bo to nie wiadomo, co tu będzie się działo. Nawet mogłem tutaj jakąś twierdzę sobie postawić. No, planują ataki stąd, tutaj. No, na razie ich tutaj skutecznie blokuję. I w sumie bardzo dobrze, niech się tutaj wypalają. Ja im zaraz tutaj z Dubrownika zrobię desant. Czyli w ogóle Bizancjum pokonujące państwo kościelne. To już w ogóle... Kurde, oni chcą mi się tutaj desantować. Dobra, tutaj, dobra, obronię się. Tu już chyba widzą, że się nie, nie, nie rozbiją, dlatego próbują na Ateny. Cyk, obrona. I teraz desancik, dziesięć tysięcy wojska. Państwo kościelne przestanie istnieć, co nie? Bizancjum przejmie Rzym. Dobra, tutaj były jakieś dwa tysiące, trochę strat poniosłem, ale wchodzimy. Dobrze, obrona. Co się tak podzielimy elegancko. Tutaj jeszcze coś próbowali, okej. No i wchodzimy na Rzym, moi drodzy. Rzym wraca w ręce Bizancjum. dziewięćdziesiąt jeden procent mam z państwem kościelnym. To znaczy, że gdzieś ma jeszcze jedną prowincję. Ale w sumie mnie to nie obchodzi, ja biorę to. Udało się ich pięknie załatwić. Chanat Krymski nam wypowiada wojnę. Oj, to byłoby fajne tutaj mieć tereny na Krymie. Może teraz stąd sobie zrekrutuję wojska. O, tutaj już płynie dwieście trzydzieści sześć jednostek. Ciekawe gdzie. No teraz widzę, że się boty skupiły na Atenach. No dobra. Wystawię sobie tutaj jakąś taką małą armię. Ulepszymy twierdzę. Obrona. My też oczywiście tutaj desancik. Cyk. Trochę armii było, jakby nie było. Tutaj wchodzimy sobie na stolicę, ale już tu wojska nie widzę. Dobra, tu jest atak, ale my stoimy na twierdzy. I oni się jeszcze desantują. Dobra, czy oni będą chcieli mnie tutaj zaatakować? No dawaj, zaatakuj, ja stoję na twierdzy. Dobrze, zaatakował, o to chodziło. Dobra, i tutaj już wchodzimy na te tereny.
Bo w sumie ja nie chcę tych stepów, bo po co komu stepy, ale taki Krym sobie weźmiemy jak najbardziej. Proszę bardzo, te dwie prowincje ja bym sobie wziął i powiedział do widzenia, ale czekaj, jeszcze mógłbym wziąć reparacje wojenne, czemu nie? Zawsze trochę pieniędzy. O, ty, co ty się dzieje? Halo, Osman. Osman coś przegrywa z tym Mamelukiem. Ciekawe jest to, że i z Mamelukiem, i z Osmanem mamy po sto relacji. A Osman spadł już na szesnaste miejsce. Ta wojna ich wykańcza. Nie mają czasu na rozwój. Mameluk dwudziesty. No, a my już jesteśmy na drugiej pozycji. Już populacją też tutaj trochę skoczyliśmy. Nie no, u nas ekonomia robi robotę. Jeszcze Wenecja tutaj wleciała w Osmana. To się zaczyna naprawdę tutaj robić nieciekawy dla Osmana. Co to będzie, co to będzie? No i kolega nam wypowiedział wojnę, ten tutaj. No dobra, niech będzie, bo szykowałem się bardziej na Królestwo Bośni. Ale skoro tamten chce walczyć, to czemu nie? I tak miałem w planach go pokonać. czternaście tysięcy wojska. On nie jest duży, zobaczymy. dwudzieste siódme miejsce to raczej potężnie nie jest. Właśnie widzę, że jego armia wypływa cztery tysiące. E, tylko gdzie oni będą chcieli się zdesantować? To jest pytanie. Na Rzym? Okej. Tak, na Rzym chcą się. No to, no to pozdro, bo ja tu mogę sobie tak o, nagle pięć tysięcy powołać. Jest bardzo dobrze. Więc tutaj oni się rozbili o Rzym, a tutaj, o kurde, no coś tu kurde mają armię. Może postarajmy się tak po dwa tysiące tu i po trzy tu, coś takiego. Dobra, tu zjedzeni, tu zjedzeni, tu zjedzeni, okej. O kurde, tutaj mocna armia podeszła. Tutaj również, ale się udało ją wypalić, że tak powiem. Dobra, wyślemy półtora tu. E, no, nie jest tak nieciekawie. Dobra, <laughs> tutaj znowu się obronili, nice. Dobra, wejdźmy tak. Nie wiem, czy tutaj wejdziemy w ten sposób, ale spróbujemy. Dobra, tutaj sobie to odbili. Coś tu wychodzą, dobra, ze stolicy, ale stolica jest też nasza. Mm, tu bym tę armię tak podzielił. Ci niech idą tutaj, ci tutaj. No, wiedziałem, że to będą chcieli odbijać. Dobra, w porządku. To bym armię wysłał tu połowę, tu, tu, to tak. I raczej już ich będziemy mieli załatwieni. Właśnie, nawet jak coś tutaj zaraz odbiją, no to ja już tu wchodzę. Już zachowania botów mam wyuczone. I proszę bardzo, zajmujemy sobie całe państwo. O kurde, jakiś kraj mi tu wchodzi. Oczywiście na niezasymilowane tereny jeszcze. dwa tysiące siedemset, ja nie mogę. Jak ja wam zaraz tutaj z Cypru wyjadę, to zobaczycie. Jeszcze tutaj na Rzym mi lecą. Co to za kraj? A to jeszcze z kimś jednym mam wojnę. A, z tymi tutaj mam wojnę. No dobra, dobra. To lecimy tutaj na desancik. Kolejne tereny będą nasze. Tutaj też zaraz tego gościa rozjedziemy. Tu już sobie wjechaliśmy, ale trochę armii straciliśmy. Dobra, tutaj się tak rozdzielić. Tu wchodzimy, tu wchodzimy. Dobra. O kurde. O kurde. Tego gościa sobie bierzemy. Ty, Osman praktycznie już przestaje istnieć powoli. Już jest tak rozjeżdżany. Jeszcze Serbia w niego wleciała tutaj. Dobra, tego gościa też tu już kończymy. A, on mi się tutaj desantuje. No rewelacja. Nie, no gościu. Ty, ale dobra, zakończyliśmy wojnę i mamy tutaj wybrzeże. On jest tutaj zamknięty. I bardzo dobrze.
Ci Serbia jaka wielka, tą Serbię trzeba dojechać zaraz. <laughs> Osman przestał istnieć. Z pierwszego na siedemdziesiąte ósme miejsce, no ja nie mogę. To jakbyśmy walczyli z tą Serbią, to tutaj byśmy musieli mieć jednostki tu, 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 no i tutaj. No w sumie w Atenach możemy dużo rekrutować i tutaj w razie czego to wojsko ściągnąć. Serbia, let's go. Tutaj pewnie ziemię ma niezasymilowane. Tutaj sobie na razie to wojsko niech stoi. Właśnie, oni się tutaj będą wypalać, ja tu sobie będę wchodził. Zaraz sobie połączymy front, już będzie fajniej. Po siedem tysięcy. Cyk, cyk, coś tam próbują, coś tam atakują. Znaczy ja im tutaj sukcesu nie wróżę. Dobra, te dziesięć tysięcy też już może się ruszyć. Staram się wziąć jak najwięcej, może nawet całą Serbię. Tutaj można by się podzielić. Tutaj wy idźcie tu, wy tu, wy tu. Te trzy tysiące też może się ruszyć. O, tutaj ruszyła armia, ale dobra, obrona. Ciągle to jedno miejsce tam atakują. Nie, tutaj po prostu nie mają szans z potęgą Cesarstwa Bizantyjskiego. No i dwie ostatnie prowincje, tutaj stolica, cyk, cyk. O, nie mogę całej Serbii, no dobra, to wasal i anekcja. I proszę bardzo, teraz trzeba trochę pieniędzy powyrzucać na asymilację. O, Polak, Węgier jednak nie dwa bratanki, bo tu widzę, że się Polska bije z Węgrami. Czekaj, co? Polska jest wasalem Austrii? No już nawet napis widać, Cesarstwo Bizantyjskie, bardzo ładnie. Trochę mi żal tego Osmana, ale dojadę go do końca. Nawet za bardzo armii tutaj nie ma. Tutaj sobie wchodzimy, tu również na stolicę. O, tutaj... Dobra, udało się. No i pięknie tutaj bierzemy tereny. Cesarstwo Bizantyjskie wraca do łask. No ale tutaj no, <laughs> takie trochę czerwone, mało stabilne. Tutaj mamy słabe relacje z Wołoszczyzną, więc ich sobie zjemy. Poza tym Wołoszczyzna to też jakby część. No i jeszcze tą Bośnię zaraz zjem. I tutaj po tej stronie raczej już to będzie wszystko. No co najwyżej później jeszcze Wenecja, o te kilka tam wysepek. Cyk i cyk, proszę bardzo. Wołoszczyzna zjedzona. Bośnia, let's go. Cyk, cyk, nie macie szans. Już jesteśmy zbyt potężni. Trzeba było nas zniszczyć, kiedy byliśmy słabi. No i tutaj elegancko. Co prawda są tereny właśnie tej Wenecji i jeszcze tutaj tych dwóch ma na wasala. Ale to zobaczymy, czy będzie mi się chciało podbijać. Oj, ten gość znowu nas atakuje. Ten, ten, ten. A on urósł. On, czekajcie, gdzie, gdzie jest ten kraj, co nas atakuje? Tutaj. Czemu on nas atakuje? Przecież on jest dwieście dwudziesty w rankingu. A, tutaj jeszcze mam tereny, zapomniałem. Ale na spokojnie. Dobra, prosty temat. <laughs> Dziwię, dziwię się, że taki bot mnie atakuje. A, tutaj tereny ma Królestwo Neapolu. Ja myślałem, że to jest w ogóle coś innego. Dobra. A to Neapol sobie tutaj też zjemy. E, to fajnie w sumie. Tylko jeszcze trochę muszę pieniędzy pooszczędzać. Powystawiać armię, która ich tutaj po prostu się przejedzie po nich. Dawaj w Rzymie. W Rzymie pewnie dużo. cztery tysiące. Wcale nie tak dużo. No i dobra, teraz możemy działać. Królestwo Neapolu. Od razu na stolicę, cyk. Ci tutaj też niech się ruszą. No i oczywiście te tereny tutaj szybciutko zajmujemy. Dobra, tutaj coś przyatakowali, tutaj również, tu wchodzimy elegancko, na stolicy pusto. Tutaj też pusto, co tak pusto wszędzie? No tutaj to te tereny akurat bierzemy na raz. O, tu mieli armię, okej. Dobra, na coś tutaj weszli, ale nie na długo. Dobra, cyk, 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 przejmowanko. Dobra, tu się wypalili, wchodzimy na tą twierdzę z powrotem.
E, szybki temat. Dawaj wszystko. Nawet tutaj mamy fajny kawałek Włoch. Ty, ale Mameluk też tutaj coś sobie słabo radzi. Co jest z tymi wielkimi potęgami? czterdzieste szóste miejsce tylko. Republika Wenecka. Ty, z tą Wenecją to trzeba walczyć, bo oni tutaj mają dużo terenu, dużo wpływów. Jak ja widzę takiego Mameluka, to to jest aż, aż zaproszenie. To jest po prostu aż zaproszenie. Ja to sobie wypowiadam wojnę Mamelukowi. Robimy desancik tutaj. Chodzimy sobie tutaj elegancko po całym wybrzeżu. O, jakiś tutaj tysiąc zaatakował, ale to niewiele. O, desantuje się na plecy Mameluk. Fantastycznie. Dobra, idź tu jedną armią. Tutaj się podzielę co najwyżej. No, czterdzieści dziewięć jednostek i coś takiego może uratować cały kraj. No to jest po prostu śmiechu warte. Dobra, na razie z tym Mamelukiem to chyba tyle. E, co by tu sobie wziąć? Na pewno weźmiemy sobie te takie najfajniejsze tutaj tereny. Wybrzeże. W sumie całkiem sporo mogę wziąć. W sumie dawaj wszystko. Cesarstwo Bizantyjskie. Gruzja w ogóle tu wjechała. Teraz tą republiką. Ja bym tutaj zostawił te piętnaście tysięcy, chociaż tutaj myślę, że to jest aż nadto. Właśnie, to jest nadto, to jest za dużo tutaj. Myślę, że tutaj dziesięć tysięcy wystarczy. Tutaj mamy tereny graniczące z Wenecją. Tak myślę, że po dwa ka, po półtora tysiąca tutaj wystarczy. Tu sobie wyślemy na morze dwadzieścia tysięcy, żeby zrobić tutaj na te wyspy szybkie desanty. A reszta sobie podejdzie tutaj. Ja już tutaj buduję port, żeby zdesantować się na tą właściwą już Wenecję. A Lodia jakaś wypowiada mi wojnę. Co to jest? I Medyna. Tu jest Medyna. Nie wiem, bierę z nimi pokój, odwalcie się. Jakieś kraiki śmieszne. I oni się zgadzają, bo mamy taką przewagę w armii, że oni się od razu zgadzają na to. Dobra, i lecimy, moi drodzy, z Republiką Wenecji. A tu jest jeszcze Wenecja, jakieś tutaj ma jeden te tereny. Okej, dobrze się skapnąłem. Dobrze, mam pieniądze na to. O, państwo kościelne tu siedzi. No i sobie się spodziewał. Dobra, więc tak, tutaj lecimy na, na, na Wenecję, dwadzieścia tysięcy, no dobra, niech będzie. Będzie śmiesznie, jak się tam wszyscy wypalą. Tutaj się gdzie obstawiłem, to oczywiście atakujemy. Tu już możemy wbić jeszcze. Nie, jeszcze nie dołączyli do wojny. Dobra, tutaj zniszczona jakaś tam armia. Dobra, tutaj elegancko. Tu się rozlewamy w Afryce. Nawet jakiś atak. Tu coś próbują atakować, ale im coś nie wychodzi. Bardzo dobrze, więc tutaj sobie powchodzimy. Tu z tych miejsc mogę robić desanty. Dobra, tu już mogę atakować, więc tak, tutaj oraz tutaj. Proszę mi te wysepki tam zająć. Dostaliśmy się na Wenecję. Tutaj również. O, tutaj o Afryce zapomniałem. Dobra, ruszajcie. Trzy państwa jeszcze jakieś mi wypowiedziały tutaj teraz wojnę. Aha, to są te wasale. Okej, dobra, to, to nie ma problemu. A jeszcze ci tutaj, Teodoro, tak? Czy jakoś tak? To na spokojnie. Zaraz tam wlecimy w te Teodoro. Dobra, Monako zajęte. Tutaj też wchodzimy. Jeszcze tutaj się tylko zdesantuję. Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, szybki desant. Raz, dwa, trzy. sto procent wojny, moi drodzy. To tak, na pewno bierzemy to, żeby mieć taki cały pełny Krym. Te wysepki jak najbardziej. Część afrykańską również. Tutaj te prowincje. O, cyk, cyk, cyk. W sumie mogę wszystko?
To dawaj wszystko. Piękna sprawa, moi drodzy. Chyba Cesarstwo Bizantyjskie nigdy nie było potężne w historii, jak teraz to moje. Jeszcze może to sobie zawalczę z Aragonią, żeby te tereny swoje wziąć. O, tutaj już widzę, że wojna się zakończyła i Mameluk odzyskał trochę terenów. No i Gruzja ma tutaj tereny. No to co, Mameluk? Lecimy jeszcze raz? O, czy ktoś nas wyprzedził? No rewelacja. Dobra, to niech... A, tutaj jest w ogóle jakiś duży kraj. Co to jest za kraj? A, taka kara jakaś. I wiecie co, moi drodzy? Tutaj zakończymy. Ponieważ to cesarstwo bizantyjskie już jest bardzo mocne, jesteśmy pierwszą potęgą na świecie. Teraz praktycznie druga jest dynastia Ming. Tutaj już wynik populacji mamy bardzo duży, sto dwadzieścia siedem. No nie ma kraju tutaj w Europie, który mógłby nas pokonać. Nawet taka Kastylia, która wydaje się duża, no bo tutaj całą tutaj ma Iberię przejętą, to oni mają populację tutaj bardzo małą. Ekonomicznie rozwalamy system, dwieście pięćdziesiąt jeden punktów, więc tutaj po prostu teraz to jest tylko kwestia kolorowania mapy. Udało nam się, moi drodzy, z malutkiego kraju zrobić potęgę. Wielkie cesarstwo bizantyjskie wróciło. Udało nam się pokonać naszych wrogów. Albo zostali na przykład taki Osman pokonani przez innych wrogów. Udało nam się zdobyć Rzym, więc nic nie stoi już na drodze, żeby cesarstwo przejęło całą Europę i świat. Więc mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.